Brooklyn Beckham wziął cichy ślub, o którym donoszą zagraniczne tabloidy. To jednak nie koniec rewelacji. Co jeszcze udało się ustalić dziennikarzom? Brooklyn, najstarszy syn Victorii i Davida Beckhamów, niedawno oświadczył się swojej ukochanej. Nicola Peltz długo się nie wahała i zgodziła się zostać jego żoną. Ucieszyło to nie tylko mężczyznę, ale też jego rodziców, o czym jest przekonana osoba z otoczenia Beckhamów. W rozmowie z The Mirror mówiła: David i Victoria są niezwykle szczęśliwi. Dali już temu związkowi swoje błogosławieństwo. To bardzo ekscytujący czas dla całej rodziny. Biorąc pod uwagę wcześniejsze związki Brooklyna, które były niezwykle burzliwe, rodzice w końcu liczą na to, że staną na nogi. Brooklyn Beckham jest już po ślubie i zostanie ojcem znak zapytania. Chociaż termin ślubu Brooklyna i Nicole jest utrzymywany w tajemnicy, zagraniczne tabloidy donoszą, że zakochani ten szczególny dzień mają już za sobą. Podobno Beckham i jego wybranka są w sobie tak zadurzeni, że nie chcieli zwlekać ani chwili dłużej z legalizacją związku. Teraz szykują się do wesela, które wyprawią w Londynie. Nadal planują wystawną ceremonię w Londynie, by świętować ten dzień z bliskimi, podaje bliska znajoma Brooklyna. Dowodem, że para jest już po ślubie, ma być fakt, że na ich palcach pojawiły się złote obrączki. Na dodatek mężczyzna w jednym z wpisów nazwał Nicolę żoną, co może świadczyć o ich bardzo bliskiej relacji. https://www.instagram.com/p/ccgnwl63f. To jednak nie koniec szczęśliwych rewelacji. Zagraniczne tabloidy donoszą, że Beckham i jego ukochana wkrótce sprawdzą się w nowej roli.
Według ich informacji Peltz jest w ciąży. Gdy nowożeńcy poinformowali o tym rodziców, ci bardzo się ucieszyli. Wiktoria już nie może się doczekać, by zaopiekować się wnukiem. Wiktoria jest bardzo podekscytowana tą wiadomością. Już odlicza dni do porodu, dodaje bliska znajoma Beckhamów. Czy jednak te doniesienia są prawdziwe? Na ten moment sami zainteresowani nie odnieśli się do plotek. Na oficjalny komentarz w tej sprawie trzeba będzie trochę poczekać.